Witam was wszystkich serdecznie, z tej strony ja, sprinkfoxy osiem, i witam was w kolejnym odcinku z The Battle Cats. Tym razem bez poradnika w chwili obecnej, ale piszcie w komentarzach, z jaki chcecie poradnik, z jakiej gry może, może z Terrarii, może Don't Starve'a, może cokolwiek, nie wiem, Castle Crashers, nie wiem, co jest na moim kanale, możecie wybrać sobie, mi tam to obojętnie. Dzisiaj y, zawalczymy sobie z... Nie, nie Rosją, <laughs> nie Rosją, Moonem. Czyli zawalczymy sobie z finalnym bossem na Into the Future. Treasure Radar można dostać za siedem tysięcy pięćset punktów, Rare Ticket za dwa tysiące pięćset punktów. Może wyjść to do dupy. Super. No i to jest dzisiejsze moje ustawienie. Odblokowałem Crazy Cata, ale my go nie będziemy używać, ponieważ jest on niestety na razie na słabym poziomie. Czekaj, bo to są rare caty. <laughs> Okej, nieważne. Nieważne, nie wnikam. E, dlatego dzisiaj e, zamiast niego weźmiemy sobie Neo Psycho Cata i e, takim właśnie składem będziemy grali. E, zwyczajny kot, czyli Moab Cat, Wallcat, e, tutaj ten, ten Rover Cat M K dwa, e, mamy jeszcze Psycho Cata, Cyborg Cata, Castaway Cata, Jamera Cata, Miku, Miku C C, e, Ewa Bot zero, Ewa Unit, sorry, i Legalan Pasalan oczywiście. Ten, tym składem będziemy walczyć. Spróbujemy oczywiście jak najlepiej. Jeżeli to się nie uda, ja już sobie zobaczę. Uuu, yeah. To mi się może przydać. Ale dobra, zobaczymy szybko sobie jeszcze, jak, jak nam pójdzie po prostu. I raczej weźmiemy sobie takie standardowe... W sensie weźmiemy sobie na pewno max i wydaje mi się, i weźmiemy sobie chyba speed upa. No nie chcę mieć <laughs> zasady. No, ten tego. Tak. Mhm. Tylko że trochę jeszcze sobie wydaje mi się, że zmienimy ten skład. Że weźmiemy jeszcze jedną, jedną jednostkę, którą będziemy mogli bronić. Zamiast... No. I teraz lecimy do Moona. Więc here we go. Jeżeli wyjdzie, no to wyjdzie, jeżeli nie, to nie. Ogółem też wczoraj, w sumie dzisiaj w nocy, próbowałem nagrać odcinek, jak zdobyć The Crazy Cata. Jednak program do nagrywania postanowił się zatrzymać z nie wiadomo jakich powodów. Bąk. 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 On nawet na taką małą jednostkę ma strasznie dużo życia.
Jest naprawdę dobra jednostka. No ten. No i mamy naszego bossa. On jest okropny, jak ja go kurna nienawidzę. Ja już, ja tak szczerze powiem, jedną próbę sobie zrobiłem. I wyszło jak zwykle. Czyli do dupy. No. Ale jeżeli uda się go całkowicie zamrozić, czyli jeżeli Miku i tam, wiecie, te tam Castaway Caty się połączą, w sensie połączą swoje siły, nie, nie, nie wiem, co wy myśleliście, jeżeli ogółem zrobią w idealnym momencie, to jesteśmy w stanie go cały czas, mieć go po prostu w stunlocku jednym. I on nie byłby w stanie co zrobić. Krótko mówiąc, ten poziom jest troszeczkę trudny, bo tutaj mało jest jakiegokolwiek zarobku z przeciwników, ale da się to zrobić na spokojnie. Potrzebujemy Miku, ono i bot. Helnoch. I teraz mamy dwa mohawkaty. Znaczy mo mohawki, o Boże, kurna mać, nie mohawkaty. Co ja pitole. Już, już mi, już mi, już mi głowa szwankuje, dobra. No nie. I najbardziej mój znienawidzony przeciwnik w całej kurna grze to jest właśnie niedźwiedź. Jego kurna nienawidzę. Ze wszystkich przeciwników w grze on jest najgorszy. To jest najbardziej wkurzający typ w całej rozgrzy- rozgrywce, bo on nie dość, że on kurna napierdziela swoją łapą jak porąbany, plus zadaje masywny damage, to, to jeszcze ma później ulepszenie, które mu dodaje jeszcze więcej damage'a. No właśnie to. Tego nienawidzę tego typa. No cóż, bywa i tak. Ale idzie nawet bardzo dobrze, bym powiedział. Tylko tyle. <clears throat> Nawet bardzo dobrze idzie. Nawet bardzo dobrze. Mam nadzieję, że tylko świnia nie wyjdzie. Oglądałem tam jakieś małe poradniki, nie? Co do tego. Oczywiście z nich nie korzystam. Oglądałem też u innych youtuberów. Głównie Mat, Matsi. I widziałem, że tam później, później się respi świnia. Najlepiej by było zdążyć zabić go przed zrespieniem się świni, bo jeżeli nie zdążymy raczej, no to będzie mały nawet problem. Ale nie możemy już postawić więcej. No dobra, teraz już możemy w sumie. A tak jak mówię, idzie naprawdę dobrze, moim zdaniem.
Patrzcie, przygniatamy gnoja. Patrzcie, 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 patrzcie. Niszczymy, niszczymy, niszczymy go! Niszczymy go! O kurda! <laughs> Let's go! Let's go! <laughs> Ej, to było, to było zbyt szybkie. Widzieliście, świnia jeszcze była. Ej, to było zbyt szybkie. To było zbyt szybkie. O, w mordę jeża. Jeszcze, jeszcze dostaliśmy najwięcej. <laughs> Zajebiście. O kurde. Mamy to. Skończyliśmy Into the Future y, chapter pierwszy. I'm very happy at this time. And so the Alien Empire fell before the power of the Cat Army. A new world has emerged of the cats. No, przetłumaczę wam to. I więc y, a, y, kosmiczne imperium no tak jakby upadło na kolana y, kociej armii. I nowy świat y, zawitał. Tylko ka- y, z katami, z kotami, z tylko kotów i tak dalej, i tak dalej. So. Well, that was I thought. Więc to było, co myślałem. Ale na końcu nic się nie zmieniło. Wie, y, więc muszę. I have to say something. Muszę coś powiedzieć. Cats star in a lot more T V dramas. No, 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 no krótko mówiąc, tam jest ending i tak dalej, i tak dalej. Nie można niestety tego pominąć. Ale no. Now we have lots of cute big sisters. Character on T V. Alien becomes less trendy, so we don't get parts anymore. Hey, do you remember that? Well, pushing and pulling on that is the new comedy bomb. Boom. Oh, one more thing. I just got back from drinking, drinking with the cats. They were a little tipsy, but they seemed very inter- interested in our planet. I was cor- cornered for over an hour. They kept asking things like, "It's is there cat food over there?" They they were so persistent. I finally just said, "Yeah, sure." Suddenly their eyes were gleaming with childlike joy. I hear there's bull- building a rocket now. Do you think? No, there's no way. Anyway, anyhow, congratulations to the Battle Cats. Thank you, Battle Cats. Onward into an endless universe. No i to było w sumie zakończone. Jak każde inne, tak jak sam twórca nam napisał, sam, sami twórcy nam napisali, nic się nie zmieniło. The end. Thank you for playing. Oczywiście to jest dopiero drugi z trzech, jak zwykle. Bo teraz e, będziemy na drugim chapterze. Bo teraz będziemy na drugim chapterze, a drugi chapter jest o wiele trudniejszy, bo tutaj mamy d- do walki z Walkirią i to z tą ulepszoną Walkirią. A ta ulepszona Walkiria L clear bonus. Najlepsze jest to! Cats of the Cosmo. Widzicie? Odblokowaliśmy. Cats the Cosmo. I to jest jeszcze jeden chapter, który istnieje w całej kurne galaktyce tych chapterów. Ale <laughs> my, go, my się nami już nie będziemy zajmować. Ale jak oglądałem ogółem u wszystkich, to wszyscy mieli wszędzie czterdzieści osiem. W sensie czterdzieści osiem złotych medali. Wszędzie mieli czterdzieści osiem na tym. A ja to po prostu zrobiłem bez medali. Excuse me, what the f... No, ten tego. I mamy tutaj, jak widzicie, yy, Valkyrię. Dobra, nie, nie chcę nic. Oczywiście pięćdziesiąt cat fooda. I teraz jedyne, co nam zostało. Ule... Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Super Cats, Super Rare Cats. I mamy e, pana Casway Cata, którego mam zamiar ewoluować. Jak widzicie, zdobyłem Epic Cat Fruita, bo w sumie za tysiąc pięćset pięćdziesiąt, tak mam tysiąc pięćset pięćdziesiąt rangę, tak, za tysiąc pięćset pięćdziesiątą rangę dostajecie Epic Cat Fruita. Mm, co może nam trochę pomóc i oczywiście, ale go chcę na pewno na następne ulepszyć, bo on mi się przyda w tej chwili obecnej. No oczywiście ulepszamy Crazy Machukata i let's see how is it. Japan. Tutaj już potrzebujemy naprawdę dużego skora. Wait, nie, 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 to nie, to nie, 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 fuck off, fuck, nie, mm, mm, mm. Rare Cat Capsule. A, czekaj, co? Chyba był jakiś <laughs> update do tego. O mordę. Dobra. Trudno. No, otworzymy. Widocznie był jakiś, jest jakaś aktualizacja. Serio, tu jest Outbreak? You need to be fucking kidding me! Tu jest Outbreak. No. No, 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 no. Just no. No, fuck it. Pitole to, elo, dziękuję, do widzenia. Cats of the Cosmos jest to w sumie trudne. Pizdu trudne. I za przejście tego dostajemy Boga. Yy, tak, kociego Boga. I tutaj walczymy sobie na planetach. To się co mi szkodzi? No jak za fucking koców tam, co, co tam wyjdzie? Ja wiem, że tam są z barierami i te bariery nie są, nie należą do najłatwiejszych, ale tutaj widzimy, że smutok. <laughs> Nieważne, przypomniał mi się pewien, ale dobra, dobra. <clears throat> Więc e, mamy e, parówy.
I tylko, no w sumie przejdziemy, no, no właśnie. O tym mówiłem. O tych przeciwnikach w sumie mówiłem. Oni, tak jak mówię, są bardzo kurna okropni. Oni na początku mają pieprzoną barierę. Niekiedy. Czasami. Większość głównie ma barierę na początek. I najlepiej mieć koty, które są w stanie yy, zniszczyć tą barierę stuprocentowo. Mm. I polecam do tego Cancata, jeżeli go macie w ogóle. Znaczy to jest Hip Hop Cat na początek, a na trzeciej ewolucji to jest Cancat. A Cancat, no mówię, to jest bardzo dobra jednostka na właśnie na alieny też. Nie wiem, czemu ja jej nie używam. Może mi się nie chce. Logiczne. No i tak w sumie wygląda całe to, nie? Tu później są jeszcze kondycje. Możemy tylko używać normal, rare, super rare, uber rare i legend rare. Nie możemy używać special catów. To jest właśnie tak to wygląda. Ale mamy coś nowego, mamy coś nowego. Mamy coś nowego na Cat Combo. Dobra, fajnie, dzięki. Mamy coś nowego na Cat Combo. X-Files. Cat Cannon Power Up S M. Duet. Worker Cat Start Level Up. I Sim. Peach and Banana. Unit Speed Up. Okej. That's nice. I w sumie te trzy mamy nowe. Czyli mamy Unit Speed Up, Worker Cat Start Level Up i Cat Cannon Power Up. Okej. Mamy już całkiem sporo tych różnych rzeczy. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Mamy siedem cat combosów w chwili obecnej odblokowanych. I w sumie ja Wam dziękuję w chwili obecnej za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się odcinek spodobał. I oczywiście będziemy kontynuować w następnym odcinku. Dziękuję, na razie i pa pa.